Po pierwsze, z kronikarskiego obowiązku. Po drugie, dlatego, że w tym segmencie aut typu kombi Volvo w Polsce ma czterdzieści procent rynku i wyprzedza pod tym względem zarówno Mercedesa, jak i Audi, jak i B M W. No i trzecia, również bardzo istotna sprawa. Otóż w takich właśnie samochodach montowane jest wszystko to, co stanowi postęp technologiczny w motoryzacji. Auto jest szerokie na sto osiemdziesiąt centymetrów i długie na cztery metry siedemdziesiąt jeden centymetrów. Powiększono rozstaw osi. W tej chwili wynosi on dwa metry siedemdziesiąt sześć centymetrów, jest to o dziewięć centymetrów więcej niż w poprzedniku. Auto w porównaniu do poprzedniego modelu jest także znacznie bardziej przeszklone, szczególnie w tej części, która jest bagażnikiem. Światła umieszczone są pionowo, ich najwyższa część jest pusta i jest tylko odblaskowa. Poniżej znajdują się kierunkowskazy, niżej światła hamowania, światła pozycyjne, światła przeciwmgielne i na samym dole najniżej umieszczone, e, światła cofania. Proszę zwrócić uwagę, że punkt mocowania tylnej klapy jest przesunięty w stosunku do przodu samochodu o mniej więcej piętnaście centymetrów. Bagażnik, jak Państwo widzą, jest bardzo długi, ale nie jest wysoki. Jego pojemność do wysokości okien wynosi w takim stanie czterysta osiemdziesiąt pięć litrów, natomiast po złożeniu tylnych siedzeń wzrasta do tysiąca sześciuset czterdziestu jeden litrów. Podłoga bagażnika składa się z dwóch części. Tu ukryta jest elektronika auta, natomiast tę część przygotowano z myślą o paniach. Tutaj można postawić różnego rodzaju siatki z zakupami, natomiast po wyjęciu tego ma się dostęp do koła zapasowego, kluczy podnośnika i tak dalej, i tak dalej. Auto ma kilka bardzo sympatycznych rozwiązań. Na przykład, jeżeli z tyłu siedzi dziecko, które bardzo chce obserwować drogę przed autem, to przednie siedzenie daje się dosyć łatwo położyć. Po drugie, pasażerowie z tyłu mają dostępny stolik jak w samolocie. Przejdźmy teraz do przodu. Przy pomocy pilota odblokowujemy drzwi, otwieramy drzwi i proszę zobaczyć, siedzenie automatycznie ustawia się w pozycji zaprogramowanej dla danego kierowcy. Kierownica regulowana jest góra-dół, do siebie i od siebie. Na kierownicy mamy z lewej strony tempomat, z prawej strony sterowanie radiem oraz sterowanie telefonem komórkowym. Wnętrze samochodu zaprojektowano niezwykle spokojnie i jednocześnie ergonomicznie. Na głównym panelu mamy do dyspozycji radio z odtwarzaczem płyt kompaktowych. Mamy całą automatykę i elektronikę związaną z regulacją przepływem powietrza i klimatyzacją. No i mamy segment związany z telefonem komórkowym. Ten samochód jest wyposażony w skrzynię biegów automatyczną, ale oferowana jest zarówno skrzynia sekwencyjna, jak i zwykła skrzynia manualna. Panel zegarowy nie jest przeładowany, zaledwie cztery zegary oraz dwa wielofunkcyjne wskaźniki. Z prawej strony ten, który informuje ikonkami o stanie silnika i napędu, natomiast z lewej strony wielofunkcyjny wskaźnik, który informuje o różnego rodzaju elementach elektronicznych. No to włączmy teraz silnik i zobaczmy, jaki ten samochód jest głośny. W samochodzie, jak Państwo słyszą, jest praktycznie absolutna cisza. To jest limuzyna, w związku z czym jest to auto dosyć miękko zawieszone. Kiedy jedziemy prostą, równą drogą, wtedy jazda jest autentyczną przyjemnością. Auto jest bardzo ciche. Silnika nie słychać prawie w ogóle. Właściwie główny szum, który dochodzi, jest szumem ze strony kół. Konstruktorzy zawsze uważają, że tak naprawdę auto można ocenić dopiero wtedy, się, kiedy się jeździ, i to jeździ się w zróżnicowanym ruchu.
Sprzedawca, który był
Wpływ stylistyki amerykańskiej.
Wprowadzić do Polski.